Siemaneczko, witam, siemaneczko, z tej strony Gamer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj mamy Monoxide. Dzisiaj otworzymy plik, kurwa, zobaczymy. Ostrzeżenie. To jest sandbox, jak widzicie. I ten komputer będzie bezpieczny, ale otworzymy wirtualnie w sandboxie Monoxide. Test. Uwaga. Możliwy hałas. Oczywiście, szkodliwy plik, więcej. Uwaga, informuję, nie otwierajcie w realnym komputerze, ponieważ zobaczcie. Klikam, uruchomiło to. Ikonka zniknęła. Klikam tak. I uwaga. Wow, wow, wow! <laughs> O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże! <laughs> Nie wierzę coś. Mogę kontynuować? O mój Boże, nawet mózgiem gdzie jest kursor, patrzcie. Wszędzie te kursory, patrzcie. Podgłoszę trochę. O mój Boże. To jest głośne, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O mój Boże! O ja pierdolę! <laughs> Co, co? Czy... Patrzcie, co się dzieje z systemem, ja pier... Patrzcie na moje ręce. Całe się trzęsę ze strachu. Oby mój komputer główny działał, nie? Ja pierdolę. Patrzcie, co tu się odpierdala. Co jest, kurwa? Ja pierdolę. Dziwne. Patrzcie, ten komputer, nie? Odpierdala mu ma pawiana. Dobra, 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 dobra. Kurwa. <laughs> Kurwa, gdzie jest kursor? No patrzcie, szukam kursora, nie mogę znaleźć. O, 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 o! Nie, nie mogę, nie. Patrzcie, klikam start i nic. O mój Boże. O mój Boże. O ja pierdolę. <laughs> Nigdy.
Ty coś tutaj, patrzcie, kurwa. Dwa kursory i od chuja kursów. Ja pierdolę. Co tu się odkurwia? Przeglądarka? Co kurwa? Nie, czekaj. Nie mogę. Mm. Patrzę. Nie wierzę, kurwa. Ja pierdolę. Czy to jakoś uratuje? Jaj. Patrzcie, nie mogę. O mój Boże. Okej. System jest bezpieczny. Mówiłem, że to sandbox, nie? Widzowie. Powiększmy. O mój Boże, to koniec? To koniec? Widzieliście to? Aha! Aha. System wywalił błąd. O mój Boże. Jak widzieliście, Monoxide. Zobaczmy, czy mój komputer jest bezpieczny. I dobra, jeszcze raz. To jak chcecie wiedzieć, na czym to robię, to robię na Windows Sandbox. To jest bezpieczne i trzymajcie się, elo.